Dużo osób pyta o mini bike checka, więc na szybkości polecimy sobie z moim rowerkiem. Co tu jest ciekawego? Czyli tak, więc szybko lecąc dalej, Manitou Sherman sto osiemdziesiąt milimetrów skoku, hebelki Shimano Deore X T, dosyć stare na tarczach, dwieście trzy milimetry bodajże Azteca i Avida. Z tyłu jeden na osiem, taki trochę akurat napęd tu jest słaby, czyli z tyłu Sora, ale jest dosyć krótki wózek, nie telepie się nic na hopkach, ładnie wszystko działa. Z tyłu damper y, five, y, five element z sprężyną pięćset, ale przy takiej geometrii remy to nie jest mało. Do tego korby S L X-a, pedały N S Aerial. No i w sumie to tyle. No i oczywiście ramka Balfa Two Step H D, żeby nie było, że D H, bo tam się kiedyś ludzie pluli niby o to, że to nie jest D H, tylko bardziej freeride'ówka. I z tyłu tylny wahacz to jest Star Chromo, czyli dużo do wytrzymałości, a waga wcale na tym bardzo nie cierpi. Mostek Hasfelta, kiera Deity. W sumie kiera jest troszkę dosyć wąska. Ale się jaramy, no nie? I maneteczki Syncrossa i tyle. O, i musi... I, i, i musi być nalepka Piro. Czekajcie, od tej strony się zaczyna Piro. Proszę bardzo. Jest dobrze. O, i niebieskie stery Dartmoora. Git. Wow! To było ładne.
Day four.
Dobra, ogólnie sytuacja wygląda tak, że dwie mamy ponad chcą jechać, moja mama i Kasi.
Się martwi, że twoja mama jednak nie da rady przyjechać.
Jeździliśmy sobie na rowerze na pump tracku, w sumie największy pump track w Europie. I chciałem sobie taki transfer zaliczyć, w ogóle pokażę wam tak, a nie będę tak zresztą pokazywał, bo to byłoby dziwne. Chciałem tak transfer, przeskoczyć, czekajcie, stąd przeskoczyć tutaj na tą trawkę. A byłem na dircie, na którym tak nie mam dużego doświadczenia, żeby jeździć, jeszcze sobie chciałem whipka zakręcić. No i tak wywaliłem, że mi się kierownica wbiła w pachwinę i mam tak trzy, dwa razy szerszą nogę jak miałem. Mega dużo weszło mi na, no Boże, naszło mi strasznie dużo wody do nogi. Mam jeszcze chyba adrenalinka nadal odrobinę działa, więc mnie jeszcze strasznie nie boli, ale pewnie za chwilę będzie. E, o, tu jest w ogóle pump traczek, nie wiem jak to będzie wyglądało, bo tu jest ten duży i z wysoka. No i będę jechał do szpitala i, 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 i będzie śmiesznie w ogóle. Bo, bo rower, kurde, daleko od domu, wszystko.
Bardzo.
No i chyba przyjedzie moja mama i <laughs> mama Kasi. No, taka śmieszna sytuacja. E, więc dobrze jeździłem w kasku, bo jeszcze przywaliłem głową o, o asfalt troszkę, ale zrobiłem, kurde, jak Chuck Norris, jakiś przewrót przez prawe ramię i, i, i w sumie nic by się nie stało, gdyby nie to, że kierownica była długa w dircie i mi się wbija w nogę. I jeszcze trochę kręgosłup potłukłem. No, także, także tyle z tego vloga. Tu macie regulamin, pump tracki super zabawa, dirty też, tylko trzeba umieć jeździć. A, i zrobimy krótki edit z Kasią.